T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Witam, Szanowni Państwo. W związku z tym, że jesteśmy w ostatnim czasie często cenzurowani i blokowane są nasze kanały na YouTubie, bardzo prosimy o to, aby zaglądnąć na stronę w w w kropka t v polska kropka p l, na której znajdują się nasze materiały nieobjęte cenzurą, wszystkie materiały z naszych kanałów YouTube'owych T V Polska i T V Podkarpacie. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Justyna Żuczek. Zapraszam do rozmowy z panem przewodniczącym Rady Miasta Rzeszowa, panem Andrzejem Decem. Dzień dobry, panie przewodniczący.
Dzień dobry Państwu, witam.
Szanowni Państwo, w najbliższych dniach odbędzie się sesja Rady Miasta, dokładnie trzydziestego grudnia. I w związku z obecną sytuacją związaną z pandemią Rada Miasta wystosowała taką prośbę do radnych. No właśnie nie wiem do końca, kto wystosował taką prośbę, to za, o to zaraz zapytamy pana przewodniczącego. Chcemy znać szczegóły decyzji związanej z tym, żeby po prostu radni, którzy nie są zaszczepieni, zaszczepieni bądź też nie przeszli COVID dziewiętnaście, nie są ozdrowieńcami, nie pojawiali się osobiście na sesji Rady Miasta. Panie Przewodniczący, skąd taka decyzja i kto w zasadzie podjął tą decyzję?
Więc o tym, że takie lub podobne ograniczenia trzeba wprowadzać, to chyba nikt nie ma wątpliwości. One wynikają ze świadomości stanu epidemiologicznego, jakim mamy teraz do czynienia. Natomiast mechanizmów do tego służących za wiele nie mamy. W istocie rzeczy to, co napisałem w zaproszeniu na sesję, to jest prośba. Prośba do radnych, że jeśli nie są zaszczepieni ani nie przeszli kowida, żeby pracowali z domu lub z jakiegoś miejsca, w którym nie będą mieli szerokich kontaktów bezpośrednich. Ale ja nie mam ani uprawnień, ani możliwości, żeby to w jakiś sposób sprawdzać. Ten sposób odbywania naszych sesji już się stał niejako rutyną. My od dłuższego czasu w ten sam sposób działamy i to zaproszenie, o którym tutaj mówimy, od pewnego czasu jest właśnie dokładnie takie.
A proszę powiedzieć, czy właśnie, bo sprawdzałam też, jak wygląda w innych miastach, nie znalazłam takich informacji, żadne miasto w Polsce nie wystosowało takiej oficjalnej prośby do radnych, przynajmniej mi nic na ten temat nie wiadomo. A chciałam zapytać, czy taka decyzja jest związana może, może to jest pokłosie tego apelu, który podpisał też prezydent miasta wraz z innymi metropoliami w naszym kraju, aby właśnie wprowadzać tego typu obostrzenia.
Nie, to jest jakby niezależne od tego. Ja w całej rozciągłości popieram ten apel Unii Prezydentów Miast Unii Metropolii, ale my już chyba od roku w ten sposób działamy. Kiedy dokładnie się ta moja prośba tam pojawiła, to ja mogę łatwo sprawdzić, ale w tej chwili nie, nie, nie mam na to czasu, muszę sięg- musiałbym sięgać do komputera.
Ale wydało mi się to dość naturalne, że, że tak powinniśmy robić.
A czy do tej pory któryś z radnych na przykład zakwestionował taką prośbę? Bo z tego, co też Pan powiedział, rozumiem, że nie macie też podstaw do tego, żeby sprawdzać, kto przychodzi na tą sesję i jest zaszczepiony.
Nie, nie zetknąłem się z taką, z taką prośbą. Coś takiego sobie jedynie przypominam, że kiedy była sesja, nawet nie tyle sesja, co uroczystość wręczenia panu Konradowi Fijałkowi nominacji przez komisarza, to wtedy chyba ja, być może właśnie wtedy napisałem po raz pierwszy taką prośbę i, i jeden z radnych zapytał, czy, czy mógłby mimo wszystko przyjść. Więc no, ja nie mogę zakazać nikomu, <laughs> więc on zrobił tak, jak uznał za stosowne. Tyle tylko, że trzeba pamiętać, że w tamtym momencie to było spotkanie na sali sesyjnej, gdzie było kilkadziesiąt osób, a może nawet więcej, więc były warunki, że tak powiem, epidemiologiczne trudniejsze.
Mhm.
No ale to się jakby powieliło i, i no ja oczywiście mógłbym każdego z osobna pytać osobiście, czy, czy jest zaszczepiony, czy nie, nie wiem, czy mi powiedział prawdę, ale nie chcę tego robić. Mamy do czynienia z dorosłymi, odpowiedzialnymi ludźmi przecież.
Mhm. A proszę powiedzieć, e, ponieważ w tym momencie no, nie ma tych podstaw prawnych, a gdyby były, gdyby już ta ustawa funkcjonowała, o które, która będzie procedowana też w najbliższym czasie w Sejmie, to rozumiem, że Rada Miasta Rzeszów skorzystałaby z tego, z tego narzędzia, też w stosunku na przykład do petentów, nie tylko do pracowników i radnych.
Na pewno, na pewno. Ja myślę zresztą, że dzisiaj, bo tam w tym zaproszeniu jest również taka prośba, że gdyby mieszkańcy chcieli uczestniczyć w sesji, to powinni to robić zdalnie. I na salę ich dzisiaj nie wpuszczamy. Inna rzecz, że nie zdarzyło się, żeby ktoś chciał przyjść na, na tę sesję w ostatnim czasie. No ale powiedzmy sobie tak, z radnymi mam bezpośredni kontakt od dłuższego czasu i jakiś poziom zaufania między nami powstał. Natomiast z osobami z zewnątrz nie chciałbym takiego ryzyka podejmować. Pani, pani pamięta zapewne historię z panem posłem Braunem, <clears throat> kiedy to on odmówił założenia maseczki na sali.
Mhm.
I musieliśmy w związku z tym przerwać sesję i kontynuować ją dopiero za kilka dni, bo nie chciał ani opuścić sali, ani maseczki założyć.
A proszę mi powiedzieć, bo też są takie sytuacje, osobiście znam takie osoby, które chcą się zaszczepić, ale z przyczyn zdrowotnych lekarze nie pozwalają, bo, bo powstaje na przykład silna silny odczyn poszczepienny, jakaś reakcja alergiczna.
Mhm.
Co w takim przypadku? Jakie ma Pan podejście do takich osób, które ze względów zdrowotnych?
No, nie musiałem rozstrzygać tego dylematu do tej pory, ale ja sobie wyobrażam, że po pierwsze są to sytuacje dość wyjątkowe. W związku z tym niebezpieczeństwo czy takiej perspektywy, że zetkniemy się z taką, z taką sytuacją, nie jest duże. A po drugie, ja to oczywiście rozumiem i rozumiem również, że ludzie, że tego, tacy ludzie wiedzą, że powinni się w razie potrzeby legitymizować, legitymować się odpowiednim dokumentem. Gdyby przyszło, doszło do takiej sytuacji, to oczywiście poprosimy o udokumentowanie. No ale na razie nie ma takiej potrzeby.
Mhm. A czy nie obawiacie się Państwo?
Zresztą, bo jeszcze jest jedna okoliczność.
Mhm.
Mieszkańcom, którzy chcą uczestniczyć w sesji, to znaczy obserwować ją bezpośrednio, nie mają takiej możliwości. My jesteśmy w stanie w ratuszu zapewnić miejsce, w którym będą mogli bezpiecznie sesję obserwować z komputera.
Mhm, rozumiem. A czy nie obawiacie się Państwo, ponieważ jest to takie dosyć wątpliwie, wątpliwe prawnie, jeśli chodzi o wymaganie takich certyfikatów, jak na razie oczywiście, jakichś konsekwencji prawnych, ponieważ różnie też prawnicy na ten temat się wypowiadają i czy tutaj nie, nie dochodzi do pewnego przekroczenia uprawnień, naruszenia prawa, Pana zdaniem?
Przeze mnie,
No nie, nie, nie mówię, że konkretnie przez Pana, ale sam, sam fakt takiej sytuacji, którą teraz mamy, czyli e, Państwo...
wie pani, no jest pewnie takie jakieś formalne niebezpieczeństwo, ale ja uznaję, że duch prawa jest ważniejszy i dzisiaj w sytuacji zagrożenia dla zdrowia z, z tego powodu to przepisy, które mówią o współodpowiedzialności nas wszystkich za zdrowie mieszkańców, można interpretować tak, żeby nas upoważniać do tego typu decyzji.
Mhm.
Także ja nie mam tu żadnych wątpliwości co do tego, że robię słusznie. Przy okazji, bo ten wątek pandemiczny i najróżniejszych tego typu akcji poruszamy, do, dostajemy co jakiś czas jakieś takie wnioski osób, które można tak potocznie nazwać antyszczepionkowcami, którzy domagają się od nas podjęcia działań, które by zmierzały na przykład do tego, żeby wykluczyć obowiązek noszenia maseczek, czy wręcz podjąć uchwałę apelującą o zakaz szczepień, bo one są szkodliwe zdaniem autorów tego typu wniosków. My traktujemy to z dużym pobłażaniem, ale zaczynam się poważnie zastanawiać, czy nie powinniśmy w oparciu o tego typu postulaty, które są szeroko rozpowszechniane, zgłosić wniosku do prokuratury o wszczęcie śledztwa w sprawie zagrożenia dla zdrowia mieszkańców. Myślę, że najwyższy czas, żeby autorzy tego typu petycji, pism, apeli spotkali się z zdecydowanym sprzeciwem państwa w postaci na przykład działań prokuratury, ponieważ jest to społecznie szkodliwe. I myślę, że najwyższy czas także, żeby państwo podjęło bardziej energiczne działania, żeby zwalczać tego typu propagandę.
A rozumiem, że gdyby, bo tutaj mowa o takiej propozycji uchwały, czy taka uchwała w ogóle mogłaby być procedowana, czy, czy, czy chodzi mi o to, czy miasto ma wpływ na to, żeby taką, takie zarządzenie, taką uchwałę mogło wprowadzić, poza tym, co wprowadziło państwo, bo, bo, bo te ustawy państwowe są...
Tak. Tak, tak. Oczywiście jedną z tego typu propozycji już myśmy, rozpatrując ją jako petycję, odrzucili, uznając, że Rada Miasta nie ma upoważnienia ani kompetencji, żeby tego typu uchwały podejmować. Ale już samo to, że, ta, że ten wniosek został skierowany do kilkudziesięciu samorządów w Polsce i że no, siłą rzeczy on staje się dostępny w internecie, no bo my tego typu dokumenty jesteśmy zobowiązani umieszczać na naszych stronach, jest moim zdaniem działaniem szkodliwym i powinien się spotkać z ripostą ze strony państwa.
Mhm. Czy jeżeli, rozumiem, że jeżeli dojdzie do kolejnych takich wniosków, będziecie się mocno Państwo zastanawiać i może dojść, prawda, do, do zgłoszenia.
Tak, no ja właśnie dostałem taki wniosek i poważnie się zastanawiam, czy dałoby się sformułować wniosek, doniesienie do prokuratury o wszczęcie postępowania w sprawie akcji zmierzającej, powodującej zagrożenie dla zdrowia mieszkańców.
Mhm. Rozumiem.
Tylko no to wymaga jakiejś formalnej wiedzy, jak to się robi. Ja tutaj akurat nie jestem specjalistą, więc nie potrafię powiedzieć, czy to się da logicznie skonstruować.
No dość, dość trudna sytuacja. Podziałów nie tylko w naszym mieście, ale wszędzie również nie brakuje. Miejmy nadzieję, że przyszły rok się odbędzie.
Wie pani, no ten, ten wniosek, który teraz mam, że tak powiem, na tapecie, przyszedł z Białegostoku.
Aha, czyli to zupełnie niezwiązane z... To niekoniecznie mieszkańcy mogą taki wniosek złożyć, ale mieszkańcy...
Tak. Tak, no do pety, petycje, jest to ustawa o petycjach, która pozwala każdemu złożyć dowolną petycję do urzędu.
Mhm. Rozumiem. Dziękuję Panu bardzo serdecznie za, za wyjaśnienie tych szczegółów, które nas najbardziej interesowały.
Proszę bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Serdecznie pozdrawiam, do widzenia, udanej sesji najbliższej.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję.